W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku śmiertelny wirus rozprzestrzenia się po świecie i niszczy prawie całą ludzkość. Uważa się, że stoi za tym grupa znana jako dwanaście małp. Wiele lat później, w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, ocaleni żyją pod ziemią, podczas gdy zwierzęta wędrują po ziemi. Na lotnisku młody James obserwuje, jak mężczyzna zostaje zastrzelony, a blondynka pędzi w jego stronę. Jednak to tylko sen, a dorosły James budzi się w więzieniu w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, kiedy słyszy, jak strażnik wykrzykuje jego imię. W sąsiedniej celi Jose informuje Jamesa, że został wybrany do wyjścia na zewnątrz. Plotki głoszą, że ci, którzy zostaną wybrani, otrzymują ułaskawienie. James zostaje zabrany do innego pomieszczenia, gdzie zakłada kombinezon ochronny i bierze walizkę. Następnie wchodzi do korytarza, który dezynfekuje go przed otwarciem drzwi, aby James mógł wjechać windą. Po przejściu podziemnymi tunelami James pojawia się na powierzchni pokrytej śniegiem. Zaczyna zbierać robaki, które uda mu się złapać i wkłada je do słoika. Nagle niedźwiedź zaskakuje go rykiem, ale szybko odchodzi. James przez chwilę rozgląda się za owadami, ignorując większe rzeczy, takie jak ptaki i lwy. Pod śniegiem znajduje znak z dwunastką i małpą w kolorze czerwonym, a pod nim napis „Zrobiliśmy to”. Chwilę później James wraca pod ziemię i otrzymuje dokładne mycie oraz zastrzyk. Następnie zostaje zabrany do naukowców, którzy przewodzą pozostałym ocalałym. Po zeskanowaniu kodu kreskowego i przypomnieniu mu o jego zbrodniach, zostaje przywiązany do krzesła. Ponieważ James ma świetną pamięć i umiejętności obserwacji, chcą, aby cofnął się w czasie i znalazł próbki, których mogą użyć do stworzenia szczepionki. Jeśli mu się to uda, zmniejszą jego wyrok i pomogą ludzkości powrócić na powierzchnię. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Filadelfii psychiatra Katrin zostaje wezwana na posterunek policji, gdzie dowiaduje się o niezrównoważonym psychicznie mężczyźnie, który właśnie aresztował pięciu policjantów i nie pojawia się w żadnej bazie danych. Kiedy dociera do celi, znajduje Jamesa przykutego do podłogi. Pomiędzy podróżą w czasie a pobiciem jego umysł nie jest teraz do końca jasny, więc stara się wyjaśnić, że musi zebrać informacje w nagłych wypadkach. Kiedy wspomina o tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, Katrin poprawia go i mówi, że jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, co oznacza, że wehikuł czasu zawiódł. Po tym, jak Katrin potwierdza, że James jest chory psychicznie, zostaje zabrany do azylu, gdzie przechodzi kolejne dokładne mycie. Następnie strażnik przedstawia Jamesa pacjentowi o imieniu Jeffrey, prosząc go o oprowadzenie. Gdy Jeffrey oprowadza Jamesa po zakładzie, ten nie przestaje wygłaszać tyrad przeciwko systemowi, korporacjom i temu, jak ludzie niszczą planetę. Później James zostaje zabrany do psychiatry i pęka za każdym razem, gdy strażnicy próbują go złapać. Opowiada im wszystko o wirusie i dwunastu małpach, wyjaśniając, że nie może teraz zmienić rzeczy, ponieważ to już się stało, ale zamiast tego pomoże ludziom w przyszłości. Lekarze oczywiście mu nie wierzą, więc James mówi, że może to udowodnić za pomocą telefonu.
Jednak kiedy próbuje wybrać numer, który podali mu naukowcy, odbiera go normalny dom, a on zdaje sobie sprawę, że ponieważ jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, numer ten nie łączy się jeszcze z właściwą automatyczną sekretarką. Tej nocy James ponownie śni o lotnisku. Budzi się w środku nocy i wygląda przez okno, ale Jeffrey wyjaśnia mu, że nie da się go otworzyć. Podczas gdy Jeffrey zaczyna kolejną szaloną tyradę, James znajduje pająka i zjada go, mając nadzieję, że nadal będzie próbką. Jeffrey przyznaje, że zna wyjście, ale nie użyje go, ponieważ jego bogaty ojciec wkrótce po niego przyjdzie. Nagle Jeffrey zaczyna krzyczeć, opuszczając spodnie, aby pokazać swój tył strażnikom, gdy przychodzą go uspokoić. Zaczyna niszczyć poduszki i zostaje zabrany. Następnego dnia Jeffrey i James oglądają wiadomości o naukowcach przeprowadzających operacje na zwierzętach. Oboje uważają to za okrutne i James mówi, że być może ludzkość zasługuje na zniszczenie. Jeffrey jest zszokowany, ale absolutnie uwielbia ten pomysł. W tym momencie James otrzymuje lekarstwo i wkrótce wpada w bardzo pasywny, ledwo reagujący stan. Później Jeffrey pojawia się z kluczem, który ukradł strażnikowi i wkłada go do ręki Jamesa. Następnie zaczyna krzyczeć i łamać rzeczy, aby odwrócić uwagę, inspirując innych pacjentów do działania. James wciąż jest oszołomiony, więc Jeffrey spycha go z krzesła, aby zmusić go do reakcji. Poruszając się bardzo powoli i ciągle upadając, James dociera do drzwi i otwiera je, aby opuścić główny obszar. Przechodzi przez korytarz i znajduje strażnika, który okazuje się być naczelnikiem więzienia w przyszłości. Drzwi wejściowe są zamknięte, więc strażnik każe mu wsiąść do windy, nie przejmując się jego ucieczką. Po skorzystaniu z windy, James przypadkowo uruchamia alarm, a strażnicy natychmiast przychodzą po niego. Szybko go otaczają, a James walczy z ich chwytem. Udaje mu się uderzyć kilku mężczyzn, zanim zostaje schwytany. Następnie James zostaje przywiązany do noszy i pozostawiony w odizolowanym pomieszczeniu. Później Katrin wyjaśnia pozostałym lekarzom, że ma dziwne przeczucie co do Jamesa, jakby skądś go znała. Ich rozmowę przerywa strażnik, który zabiera ich do odizolowanego pokoju. James całkowicie zniknął, co jest niemożliwe, ponieważ pokój ma tylko zamknięte drzwi i nie ma innych. Sen o lotnisku ponownie nawiedza Jamesa i tym razem widzi mężczyznę z twarzą Jeffreya i uciekającą teczką. Nagle budzi się sam w pokoju w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Słyszy mężczyznę o chrapliwym głosie, który mówi mu bzdury, mówiąc, że może być w następnej celi lub tylko wytworem jego wyobraźni. Wkrótce James zostaje zabrany do naukowców, którzy odtwarzają zniekształcone nagranie kogoś mówiącego o lokalizacji dwunastu małp. James wyjaśnia, że nie wysłał tej wiadomości, ponieważ został wysłany do niewłaściwego roku i dzieli się tym, co się stało. Naukowcy pokazują mu kilka starych zdjęć i James rozpoznaje Jeffreya w tłumie dwunastu małp. Następnie pytają go, czy chce spróbować ponownie.
Wkrótce James zostaje umieszczony w wehikule czasu, który wymaga mnóstwa kabli i dodatkowych obliczeń, aby tym razem zrobić to dobrze. Niestety James pojawia się w środku bitwy podczas pierwszej wojny światowej. Gdy ciała spadają na cały obszar, francuscy żołnierze przesłuchują go na muszce, ale James nie mówi po francusku. W tym momencie wybucha bomba, a żołnierze przynoszą rannego żołnierza, którym okazuje się być Jose. Gdy żołnierz robi zdjęcie, James czołga się do swojego przyjaciela, ale nagle zostaje postrzelony w nogę. Gdy krzyczy z bólu, następuje kolejny przeskok w czasie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Katrin wygłasza prezentację na temat szaleństwa i apokaliptycznych wizji. Jednym z jej przykładów jest żołnierz z pierwszej wojny światowej, który mówił bzdury o jakiejś chorobie, która zniszczy ludzkość. Facet po prostu zniknął w środku wojny, a zdjęcie, którego używa, wygląda jak Jose. Po wykładzie Katrin podpisuje swoją książkę dla tłumu i podchodzi do niej doktor Peters, który uważa, że panikarze są rozsądni, a niszczenie środowiska przez ludzkość jest prawdziwym szaleństwem. Następnie Katrin idzie do swojego samochodu i zostaje zaatakowana przez tajemniczego mężczyznę, który potrząsa nią, zanim wsiądzie z nią do samochodu. Twierdzi, że ma broń i zmusza ją do zabrania go do Filadelfii, wyjaśniając, że nie wie, jak prowadzić samochód, ponieważ mieszkał pod ziemią od ósmego roku życia. Katrin zdaje sobie sprawę, że facet to James, który przeprasza za atak i twierdzi, że potrzebuje jej pomocy. Podczas podróży James jest podekscytowany oddychaniem świeżym powietrzem i słuchaniem dobrej muzyki w radiu. Słyszą również o dziecku, które wpadło do opuszczonego szybu studni, ale James nie jest poruszony, ponieważ to pamięta. Twierdzi, że to był żart, a dzieciak ukrywa się w stodole. Jakiś czas później policja zostaje poinformowana przez przyjaciół Katrin, że zniknęła i przeszukują jej mieszkanie, gdzie znajdują wiadomość w jej maszynie. Kolega ze szpitala psychiatrycznego ostrzega ją, że James wrócił i jej szuka. Tymczasem James i Katrin odpoczywają w hotelu. James ponownie śni o lotnisku i tym razem widzi Katrin jako blondynkę. Kiedy się budzi, mówi o tym Katrin, wciąż trzymając ją związaną. Następnie zabiera jej pieniądze i idzie do automatu po przekąski. Kiedy wraca, widzi w telewizji, że jest poszukiwany za porwanie Katrin. Duet natychmiast wraca na drogę, a James przegląda swoje notatki na temat dwunastu małp, wyjaśniając, że mają oryginalnego wirusa. W końcu docierają do Filadelfii i jeżdżą po mieście, aż James coś widzi. Podbiega do ściany i znajduje graffiti dwunastu małp. Katrin rozważa skorzystanie z okazji do ucieczki, ale zamiast tego decyduje się podążać za nim, aby mu pomóc, wciąż myśląc, że jest szalony. James zaczyna podążać za graffiti na ścianie, ciągnąc za sobą Katrin i zatrzymują się, gdy włóczęga z zachrypniętym głosem mówi im, że nikt nie może się ukryć, ponieważ oni śledzą ich dzięki urządzeniom ukrytym w zębach. Dlatego usunął swoje własne.
Ignorują go i podążają za graffiti, wchodząc do opuszczonego teatru. Miejsce to stało się kryjówką dla bezdomnych i dwóch szalonych mężczyzn natychmiast ich atakuje. James zostaje kilka razy uderzony przez uzbrojonego faceta, więc udaje, że błaga i jest słaby, aby podejść bliżej i uderzyć mężczyznę w pachwinę. Następnie obezwładnia faceta i rozbija jego głowę o ścianę, po czym rusza na drugiego, walcząc z nim, zanim ten zdoła wykorzystać Katrin. Z wściekłością James uderza i kopie mężczyznę na śmierć. Po zabraniu broni włóczędze, duet wybiega z budynku, a James rozpoznaje posąg świni ze zdjęć pokazanych przez naukowców. To siedziba F A, czyli Stowarzyszenia Wolność dla Zwierząt. Wchodzą do środka i James pyta grupę o dwanaście małp, grożąc im swoją bronią. Przyznają, że kiedyś pracowali z Jeffreyem, ale rozstali się z nim, gdy stał się ekstremistą na rzecz taktyki partyzanckiej. Jeffrey utworzył nową grupę o nazwie dwanaście małp. Jego ojciec Leland jest słynnym wirusologiem, który eksperymentuje na zwierzętach, a James znajduje jego zdjęcie po związaniu grupy. Artykuł w gazecie pokazuje czas, w którym Jeffrey wypuścił sto węży w Senacie. Jednak po wielu kłótniach pewnego dnia Jeffrey nagle powiedział, że żałuje wszystkiego i zaczął wspierać eksperymenty swojego ojca. Po kradzieży książki adresowej z F A A James zmusza Katrin, aby zawiozła go do rezydencji Lelanda skradzionym samochodem. James nadal odczuwa ból z powodu nogi, a kiedy Katrin to zauważa, zatrzymuje samochód, aby ukraść trochę zapasów z pobliskiego domu. Następnie zajmuje się raną, usuwając przy tym kulę. James przeprasza, po czym chwyta ją z dodatkową siłą. Chwilę później James dociera do rezydencji i chowa się pod samochodem, aby uniknąć ludzi. Kiedy wychodzi, przypadkowo upuszcza broń. W domu Leland wygłasza przemówienie dla swoich gości, podczas gdy Jeffrey udaje dobrze zachowującego się syna, ale śpi. Nagle budzi go strażnik, który mówi mu, że znaleźli dziwnego mężczyznę, który twierdzi, że go zna. Jeffrey idzie spojrzeć i udaje, że nie zna Jamesa, ale szybko zmienia zdanie, gdy James wspomina o dwunastu małpach. Gdy Jeffrey zabiera Jamesa do innego pokoju, aby zachować prywatność, James wciąż prosi o próbkę wirusa. Jeffrey myśli, że chce go rozprzestrzenić, aby zniszczyć ludzkość, tak jak powiedział w azylu, a wściekły James atakuje go, trzymając go za krawędź barierki. Strażnicy natychmiast przychodzą go powstrzymać, a James zaczyna z nimi walczyć, podczas gdy Jeffrey wygłasza kolejną tyradę przeciwko systemowi. James wymienia kilka ciosów ze strażnikami i przeskakuje przez barierkę, przerażając wszystkich fantazyjnych gości, gdy ląduje. Natychmiast ucieka, a strażnicy próbują za nim podążyć, zaskakując wszystkich w kuchni. Jednak James już zniknął. Później w lesie James wypuszcza Katrin z bagażnika, a ona atakuje go z frustracji, ale nie jest wystarczająco silna, by go zranić. W tym momencie słyszą nadjeżdżającą policję i Katrin zaczyna trąbić, aby zwrócić ich uwagę.
James tańczy w stawie, mówiąc, że uwielbia przebywać na świeżym powietrzu, ale nagle znika. Rano Katrin wraca do domu po przesłuchaniu. Słyszy w wiadomościach, że zaginione dziecko zostało znalezione w stodole, ponieważ to był żart, tak jak powiedział James. W dwa tysiące trzydziestym piątym roku James budzi się i znajduje naukowców śpiewających dla niego piosenkę z pięknym obrazem za nimi. Ponieważ James znalazł źródło wirusa, otrzymał oficjalne ułaskawienie i obietnicę, że może odejść, gdy tylko poczuje się lepiej. To wszystko jest zbyt dziwne i James wścieka się, mówiąc, że nie są prawdziwe. Następnie zaczyna się śmiać i dochodzi do wniosku, że jest szalony, więc wstrzykują mu środek uspokajający. Chwilę później budzi się i słyszy mężczyznę o chrapliwym głosie, który mówi Jamesowi, że jego prawdziwym życzeniem jest zobaczyć niebo, ocean i być z nią. James zastanawia się, czy głos jest w jego głowie i czy jest to facet bez zębów, którego widział wcześniej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Katrin ma problemy ze snem. Pewnego ranka otrzymuje telefon od detektywa, który wyjaśnia, że kula z rany Jamesa została przeanalizowana. Raporty balistyczne wskazują, że została wystrzelona przed tysiąc dziewięćset dwudziestym rokiem. Przerażona Katrin rozłącza się i pospiesznie sprawdza swoje badania. Znajduje zdjęcie szalonego faceta z I wojny światowej i znajduje Jamesa obok Jose. Wierząc w historię Jamesa, Katrin dzwoni do Lelanda, aby powiedzieć mu, że jego syn ukradnie wirusa, ale obiecuje, że jego ochrona jest szczelna. Po rozłączeniu się Leland prosi swojego asystenta Petersa, aby mimo wszystko ulepszył środki bezpieczeństwa. Wracając do Jamesa, próbuje przekonać naukowców, by odesłali go z powrotem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, obiecując, że jego wybuch w łóżku był wynikiem złego samopoczucia i że teraz jest lepiej. Naukowcy dają mu quiz na temat wirusa, każąc mu wymienić wszystkie lokalizacje, w których wirus pojawił się po raz pierwszy we właściwej kolejności. James zdaje go bez problemu i zauważa kilka zdjęć graffiti na budynku F A A, którego nie było, gdy go odwiedził. Tymczasem Katrin jest na zewnątrz F A A, krzycząc, by ją wpuścili. Grupa ignoruje ją, ujawniając, że Jeffrey z nimi współpracuje i okłamali Jamesa. W tym momencie włóczęga z zachrypniętym głosem ostrzega ją, że policja ją obserwuje, a Katrin myśli, że to facet, którego James często słyszał. Jednak kiedy pyta, mężczyzna boi się i ucieka. Zdesperowana Katrin zaczyna malować graffiti, które James widział na zdjęciu. W tym momencie pojawia się James i mówi Katrin, że chce poddać się policji, ponieważ zaakceptował, że jest szalony. Katrin odciąga go, ale jest już za późno. Policjant już ich widział. Na szczęście przechodzą przez ulicę, a inny pojazd blokuje radiowóz, umożliwiając im ucieczkę. Chwilę później duet dociera do hotelu, a Katrin płaci tylko za kilka godzin. Recepcjonista myśli, że jest niegrzeczną pracownicą i po tym jak wychodzą do pokoju, dzwoni do faceta odpowiedzialnego za brudne interesy w tej okolicy. W pokoju Katrin pokazuje Jamesowi zdjęcie i próbuje go przekonać, że to wszystko jest prawdziwe. Jednak Jamesa to nie obchodzi, chce tylko mieć normalne życie tutaj z nią.
Gdy Katrin przytula go, aby go pocieszyć, nagle do pokoju wpada facet i oskarża ją o pracę na jego terytorium. Próbuje się tłumaczyć, ale facet uderza ją, po czym wyjmuje nóż i chwyta ją za włosy. James w końcu reaguje i chwyta telefon, by zacząć go nim bić. Przerażona Katrin błaga go, by go nie zabijał, więc James zamyka go w łazience. Katrin martwi się, ponieważ słyszy krzyki, ale drzwi otwierają się i James ujawnia, że usunął zęby, tak jak powiedział włóczęga. Do czasu przybycia policji duet zdążył już uciec przez okno. Po tym jak Katrin również usuwa zęby, ona i James wsiadają do autobusu do centrum miasta. Używa automatu telefonicznego, aby zadzwonić pod numer, który James próbował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i jest podekscytowana, gdy mówi, że firma czyszcząca dywany odebrała. Uważa, że epidemia wirusa może być jednak czymś w głowie Jamesa, ale kiedy zaczyna recytować wiadomość, którą zostawiła w automacie, James kończy ją za nią. Jest to nagranie, które odtworzyli mu naukowcy, co oznacza, że wszystko jest prawdziwe. W tym momencie zostają uchwyceni na ekranie przez kamery sklepu, więc wbiegają do środka, aby kupić przebrania. Gdy James się rozgląda, zdaje sobie sprawę, że jest to budynek, z którego zabrał robaki. Wieczorem dwanaście małp znajduje się w autobusie z porwaną osobą, którą okazuje się być Leland. Doktor mówi Jeffreyowi, że wie o jego planie, więc przygotował się do ochrony wirusa. Jeffrey mówi, że jest już za późno i grupa zaczyna wydawać małpie odgłosy. W końcu udaje im się dotrzeć do zoo. Tymczasem James i Katrin ukrywają się w kinie, podczas gdy ona przykleja mu sztuczne wąsy i perukę. James zasypia podczas filmu i ponownie śni o lotnisku. Kiedy się budzi, Katrin już nie ma, ale szybko znajduje ją wychodzącą z łazienki. Jej nowy wygląd idealnie pasuje do jego snu. Przytulają się i dzielą pocałunkiem. Rano miasto budzi się i odkrywa, że zwierzęta w zoo są wszędzie luzem. Duet bierze taksówkę na lotnisko z zamiarem opuszczenia kraju, a kierowca wyjaśnia, że ruch jest gorszy niż zwykle z powodu incydentu z dwunastoma małpami. Okazuje się, że to oni wypuścili zwierzęta. Widzą biegające żyrafy, a James i Katrin odczuwają ulgę, widząc, że to jedyny plan, jaki miał Jeffrey. Wyjaśnia to również napis „Zrobiliśmy to na ścianach”. Na lotnisku policjanci rozdają kopie zdjęcia Jamesa wszystkim pracownikom. Kiedy duet przybywa na miejsce, James zdaje sobie sprawę, że jest to miejsce z jego snów. Katrin idzie odebrać bilety, podczas gdy James używa budki telefonicznej, aby wysłać kolejną wiadomość do naukowców, mówiąc im, że to nie dwanaście małp uwolniło wirusa i że nie chce wracać. W recepcji mężczyzna z walizką ze snu otrzymuje bilet na wszystkie lokalizacje z listy wirusów Jamesa. Później James idzie do łazienki, aby poprawić wąsy, a mężczyzna z zachrypniętym głosem mówi z kabiny, mówiąc, że James nie może zostać.
James krzyczy, że wykonał już swoją pracę, ale kiedy otwiera kabinę, jest to tylko przerażony biznesmen. Wychodząc, James zostaje znaleziony przez Jose, który potwierdza, że naukowcy otrzymali nową wiadomość. Próbuje dać Jamesowi broń, ale ten ją odrzuca. Jose przyznaje, że jego misją jest zastrzelenie Katrin, jeśli James nie będzie współpracował, a James zaczyna go dusić, ale uspokaja się i mimo wszystko bierze broń. W międzyczasie młody James przyjeżdża z rodziną. W kiosku Katrin wpada na faceta z teczką, który okazuje się być Petersem. Gdy odchodzi, Katrin przegląda gazetę i widzi jego zdjęcie obok Lelanda. Biegnie do Jamesa i mówi mu o Petersie, więc zaczynają go szukać. W tym momencie Peters zostaje zatrzymany przez ochronę lotniska, która prosi o sprawdzenie zawartości walizki. Peters otwiera fiolkę, aby udowodnić, że jest pusta, ale w rzeczywistości zaczyna rozprzestrzeniać wirusa. Katrin i James próbują przepchnąć się przez linię bezpieczeństwa, a pracownik zatrzymuje ich, więc dochodzi do kłótni. Policjant widzi Jamesa i próbuje go aresztować, ale James uderza go i przebiega przez wykrywacz metalu, popychając strażnika. Podczas gdy Katrin blokuje mu drogę, by zyskać na czasie, młody James obserwuje całą scenę. Stary James wyciąga broń, by powstrzymać Petersa, ale zanim zdąży wystrzelić, policja strzela do niego. Peters wchodzi do samolotu, a Katrin biegnie do umierającego ciała Jamesa, potwierdzając, że młody James widział własną śmierć. Katrin ledwo zdążyła się rozpłakać, zanim zabrała ją policja. W samolocie Peters rozmawia z innymi pasażerami, którzy okazują się być naukowcami z przyszłości. Na parkingu młody James obserwuje start samolotu.
Subskrybuj po więcej ciekawych skrótów filmowych. Zostaw łapkę w górę i komentarz, by pomóc w rozwoju kanału. Do następnego. Cześć!